Jest wtorek, 11 sierpnia, to są wiadomości Nowego Dziennika. Aleksandra Słabisz, witam Państwa. Więcej ruchu, mniej liczenia kalorii to nowa recepta Coca-Coli na walkę z otyłością. Cywilny patrol Guardian Angels wznowił działalność. Na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej astronauci wyhodowali sałatę. To główne wiadomości dzisiejszego wydania. Zapraszam. A zaczynamy od informacji o głodnych dzieciach w Polsce. O problemie tym wspominał prezydent Andrzej Duda podczas inauguracyjnego przemówienia. Dane GUS potwierdzają, że problem ten w Polsce istnieje. Obecnie blisko 1 milion dzieci i młodzieży w naszym kraju żyje w rodzinach, które na co dzień borykają się z niedostatkiem i nie stać ich na zaspokojenie swoich podstawowych potrzeb, takich jak jedzenia, dachu nad głową, higieny i edukacji. W 2014 roku poniżej minimum egzystencji, czyli w ubóstwie skrajnym, żyło 7,4% społeczeństwa. Prezydent Duda zwrócił się do posłów o poprawę tej sytuacji. Przechodzimy teraz do informacji z Ameryki. W Ferguson i okolicach znowu zrobiło się niespokojnie. Od niedzieli policja aresztowała tam kilkadziesiąt osób. Z tego powodu w poniedziałek władze powiatu St. Louis wprowadziły tam stan wyjątkowy. W niedzielę pokojowe obchody rocznicy śmierci 18-letniego Michaela Browna przerodziły się w zamieszki. W poniedziałek setki protestujących znowu wyszły na ulicę. Rzucali kamieniami i butelkami z zamrożoną wodą, co dało policji powód do interwencji. Bezpieczeństwo to nasz priorytet, a to już nie jest pokojowa manifestacja, napisali na Twitterze komendanci lokalnych policji. W związku z gwałtownym wzrostem przestępczości w Nowym Jorku cywilny patrol Guardian Angels, założony i dowodzony przez mającego polskie korzenie Curtisa Sliwę, wznowił działalność. Po wieloletniej przerwie członkowie Guardian Angels ubrani w charakterystyczne czerwone berety i kurtki od niedzieli strzegą Parku Centralnego, chroniąc bezpieczeństwa Nowojorczyków. Park Centralny to klejnot Nowego Jorku. Jeśli stracimy nad nim kontrolę, to stracimy całe miasto, powiedział Sliwa, który jednocześnie skrytykował działania Billa de Blasio, twierdząc, że nie jest on w stanie zapanować nad coraz bardziej wzrastającą przestępczością w Wielkim Jabłku oraz agresją ze strony bezdomnych. Pozostajemy w temacie przestępczości. W Nowym Jorku w ubiegłym roku skonfiskowano ponad 3,5 tysiąca sztuk broni palnej. To najniższa liczba od 9 lat. W całym stanie zarekwirowano ponad dwa razy tyle. Rekordowo niską ilość broni skonfiskowanej w 2014 roku eksperci tłumaczą przede wszystkim większą wydajnością pracy NYPD oraz innych agencji miejskich, ale także tym, że przestępcy potrafią się lepiej zabezpieczyć. Duże znaczenie miało także w tym przypadku udaremnienie w 2013 roku największego w historii Nowego Jorku przemytu broni określanego jako Iron Pipeline, przez co jej mniejsza ilość dostała się w ręce przestępców.
Google Inc., właściciel najpopularniejszej wyszukiwarki internetowej oraz takich marek jak Android czy YouTube, zamierza zmienić strukturę organizacyjną korporacji, przekształcając ją w holding o nazwie Alphabet Inc. Po przekształceniach Google stanie się spółką zależną. Jak podaje Larry Page, prezes spółki, celem przekształceń jest zwiększenie przejrzystości grupy, która inwestuje w różne przedsięwzięcia, włączając w to samochody bez kierowcy, szybki internet i technologie związane ze zdrowiem. Zdaniem ekspertów zmiana struktury korporacyjnej Google w żaden sposób nie wpłynie na użytkowników Google, YouTube i innych produktów holdingu. Na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej ISS astronauci NASA wyhodowali czerwoną sałatę rzymską. Jak zaznaczają specjaliści, wśród nich koordynator programu kosmicznych upraw dr Ray Weller, może to być przełom w kontekście przyszłych długotrwałych wypraw w przestrzeń. Sałata nie jest pierwszym warzywem wyhodowanym na ISS, jednak do tej pory wszystkie plony były transportowane na Ziemię i poddawane badaniom. Uprawy w kosmosie nie są łatwe, bowiem odbywają się wyłącznie przy sztucznym świetle oraz mikrograwitacji. Naukowcy wskazują, że pozyskane tym sposobem rośliny nie tylko mogą być pożywieniem, lecz także absorbować z powietrza dwutlenek węgla i wytwarzać bezcenny tlen. Astronauci stawiają na sałatę, a Coca-Cola na swoje słodkie napoje. Ten największy producent słodzonych napojów wspiera finansowo rozwiązanie problemu otyłości, jakim jest więcej się ruszaj, a mniej zwracaj uwagę na kalorie. Firma skupiła wokół siebie wpływowych naukowców, którzy propagują właśnie to podejście do walki z otyłością w profesjonalnych magazynach medycznych, na konferencjach i w mediach społecznościowych. Aby pomóc im w propagowaniu tego przesłania, Coca-Cola przeznaczyła finansowe i logistyczne wsparcie dla nowej organizacji non-profit o nazwie Global Energy Balance Network, która promuje pogląd, że Amerykanie, którzy dbają o wygląd, zbyt duży nacisk kładą na to, ile jedzą i piją, a za mało uwagi przywiązują do ćwiczeń fizycznych. A w jutrzejszym wydaniu Nowego Dziennika piszemy o sytuacjach, w których możliwy jest nierówny podział majątku wspólnego. O tym, że nowojorskie wąskie wieżowce się chwieją i jak inżynierowie rozwiązują ten problem. Natomiast w dziale turystyka wędrówka po parku Corcovado, położonym na półwyspie Osa w południowo-zachodniej Kostaryce. Zachęcam do lektury. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę miłej nocy i zapraszam na wydanie wiadomości NDTV jutro o 11 wieczorem. Natomiast już za chwilę Telewizja Republika i wiadomości z Polski. Zapraszam.